Jest to chyba najprostsza forma rekreacji ruchowej. Ten trening tak naprawdę jest prosty przez ilość sprzętu, który używamy. To są dwa kije, buty sportowe lub trekkingowe i odzież sportowa. Niewiele trzeba, żeby wyjść w teren i tak naprawdę cieszyć się z wszystkich przyjemności, które daje ten rodzaj ruchu.
Ruszamy. Zróbmy to jeszcze przez pięć sekund. To też bardzo ważne, ponieważ przy kijach czasami takie skręty też się zdarzają.
Tak, koniecznie kontynuować by, bym chciała ja i moja cała grupa. Wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni. Następnym, następnym seniorom i mam nadzieję, że może stworzymy jeszcze z jedną grupę, bo dopytują, bo robiliśmy bardzo dużo błędów, a teraz jest nam naprawdę no, duży, duży postęp. O bardzo, bardzo. Tu koleżanki to w ogóle jak chodzą one systematycznie, to kręgosłup, w ogóle zupełnie inne samopoczucie.